Cześć!
Siemanie.
Siemanko, witamy Was gorąco z samochodu, z trasy. Mamy czterysta kilometrów do Berlina, do którego jedziemy odpocząć. Lubimy, jak wiecie, raz na jakiś czas wyrwać się z naszego ukochanego Trójmiasta i odpocząć, nabrać dystansu, zjeść coś dobrego, ewentualnie kupić coś fajnego. Tak? Ewentualnie. No, tak więc jedziemy, wyjeżdżaliśmy z Gdańska, lał deszcz, potem świeciło słońce, teraz znowu pada i tyle. Udało nam się zabukować bardzo okazyjnie hotel przez stronę booking kropka com, to było? Czy to było Trivago w końcu?
Trivago.
Przez Trivago. Szukaliśmy noclegu, nie było nic specjalnego i następnego dnia wchodzimy na, na ten właśnie portal, na wyszukiwarkę, a tam generalnie jakaś super oferta, taka nie wiem, czy to jest pięciominutowa, w sumie rzadko bukujemy przez tę stronę, ale chyba już teraz będziemy jej wierni, skoro można tam takie okazje wyhaczyć. No, tak więc jeżeli macie ochotę, o, ochotę, jeżeli macie ochotę spędzić z nami trochę czasu, powłóczyć się po Berlinie, zjeść z nami coś dobrego, bo na pewno będziemy, e, będziemy od strony kulinarnej poznawać jeszcze lepiej i dogłębniej Berlin. Jeżeli macie ochotę spotkać się z nami, z Samantą, e, bo też planujemy się z nią spotkać, nie znamy się jeszcze osobiście, więc jest doskonała ku temu okazja, to zapraszamy do oglądania. Tak więc wracamy do Piotr, do kierowania. W sumie nawet się o! Nie odrywał. E, więc kontynuuję, a ja wracam do picia mojej Arizony. Kiedyś był taki jabole Arizona, pamiętasz?
Się piło, się pamięta.
Się piło. Ja nie tam przepiłam, ale widziałam na półce sklepowej.
Jasne. Na półce chyba domowej.
<laughs> Pięknie nas Berlin wita, łzawo. Jesteśmy na parkingu Furkunden i jak nam <laughs> powiedział translator, to jest to parking dla klientów i mamy ogromne szczęście, bo to jest parking pod samym outletem.
Ale nie tym, co trzeba, bo to jest tylko część.
Jesteśmy w Design Outlecie, Designer Outlet i zaraz zobaczymy, czy on ma w sobie coś fajnego. I tak naprawdę tutaj na chwilę tylko przyjechaliśmy, pokażę wam się. Przyjechaliśmy tutaj na chwilę, żeby sprawdzić, bo wiemy ze sprawdzonych źródeł, że to nie jest jakieś super porywające miejsce, ale było w miarę po drodze, więc czemu by nie wejść, szczególnie, że pogoda jest tak zniechęcająca, że raczej po mieście się nie powłóczymy dzisiaj. Nie? Pogoda jest naprawdę dramatyczna, wiem, że się powtarzam, ale nic się w tej kwestii nie zmieniło. Chciałam wam pokazać, w jak ciężkich warunkach przyszło nam chodzić między sklepami. Chciałam kupić tę torebkę, ale nie wiem, jestem do niej przekonana. Może dlatego, że nie trzyma formy. Torebek tu jest naprawdę dużo, ale jest sporo modeli, które, nie wiem, jakoś nie przypadły mi specjalnie do gustu, a ja szukam małej, czarnej, zwykłej, imprezowej torebki teraz na karnawał i wygląda na to, że wyjdę z niczym. Dopóki mnie nie pogonią z tym telefonem, to wam trochę nagram.
No dobra, i to jest niby tutaj.
Park in Radisson. O, Primark.
Gdzie?
Tu.
I to jest niby ten?
No. Chcę się przyznać, ale jesteśmy w Burger Kingu. <laughs> Jest tak dramatyczna pogoda, a nie było nic innego w okolicy, więc przyszliśmy na, na buła. Ja będę jadła steakhouse, pokażę wam, jak on wygląda. Wygląda tak? I ma mieć bekon, mam nadzieję, że mnie nie oszukają. Dobre?
Nie.
<laughs> Niedobre, ale jem. Znowu w życiu mi nie wyszło. Złamałam moje postanowienia noworoczne i kupiłam masę niepotrzebnych rzeczy w Primarku. <laughs> Piotrek na mnie nakrzyczał, jest mi smutno. A teraz ogląda niemiecką telewizję i udaje, że nic się nie stało. I na pocieszenie mam smoothie, który ma w składzie ananas, banana i kokos. Odpoczniemy trochę w hotelu i albo coś porobimy, albo nie. Dzień dobry, witamy Was gorąco w sobotni poranek. Nie jest już tak strasznie wcześnie, jest dziesiąta trzydzieści, wstaliśmy rano, wzięliśmy prysznic, trochę się pobyczyliśmy i teraz jedziemy w poszukiwaniu jedzenia. I nie zgadniecie, co nas dzisiaj spotkało w Berlinie. Zobaczcie, pada deszcz!
Nie pada deszcz, bo to jest ulica.
<laughs> Nie, no to jest mrzawka, to jest mrzawka, więc generalnie porównując do dnia wczorajszego, to jest to naprawdę pogoda luksusowa i iście turystyczna. Pokażę Wam kawałeczek Berlina i my jedziemy, tak jak już wspomniałam, coś przekąsić, ale nie ma co narzekać, bo poza tym, że pada deszcz i jest mokro, to jest też dzisiaj bardzo ciepło, bo jest około chyba... Ile jest?
jedenaście stopni.
A... <laughs> Piotrek mi tu palcem wytyka temperaturę, jest jedenaście stopni, więc naprawdę jest mimo tego deszczyku przyjemnie.
Sonnencenter.
Jesteśmy w dzielnicy, w której jest bardzo dużo małych knajpek, takich i śniadaniowni, i restauracji, i włoskich, i tureckich, i przed chwilą mijaliśmy wegetariańską kuchnię. Więc generalnie jesteśmy w raju i przed chwilą e, wpadło nam, o patrzcie tutaj jak fajnie. Tu jakieś mają przysmaki. I co jest tutaj fajne, słuchajcie, w Berlinie, nie wiem, czy tak jest w innych miastach, bo nigdy na to nie zwracałam uwagi, to że w większości piekarni e, są stoliczki, takie kilka stolików, czasami mniej, czasami więcej i w każdej w zasadzie piekarni można zjeść śniadanko. Serwują kaweczkę. Naprawdę jest to fajne. Dobra, idziemy do BackFactory.
To miejsce wygląda obłędnie, przynajmniej z zewnątrz. Zobaczcie, ludzie sobie tutaj piją kaweczkę. Jest zima, przypominam. Piotrek je kanapkę z kurczakiem barbecue. Dobra? Ona jest ciepła, nie? Ale wygląda przepysznie. Tutaj ma jeszcze jakieś swoje pieczywko. <laughs> Zajrzymy do torby. A ja mam kawę i bajgla fitness i powiem wam, że śniadaniownia jest rewelacyjna. Jest cała oszklona, fajnie widać miasto. O, jest tam też D M. <laughs> Pokażę wam jeszcze tutaj całą resztę tych wszystkich przepysznych bułek. K D W, najstarszy shopping berliński, do którego zaraz się udamy. Chcemy się tutaj pokręcić po tych uroczych uliczkach.
Że wieje.
Wieje i pada. A ja zapomniałam zabrać e, komina mojego. O, jaki ładny miś berliński! Ja chcę z nim zdjęcie. O tam.
Będziemy wracać.
Tu jest niedźwiadek, a tam z tyłu był miś. Tak, jak będziemy wracać, to będzie szybko, a mam mało czasu. Tutaj można robić zakupy. Tutaj można robić zakupy. Tam można robić zakupy. I też tutaj można robić zakupy. Jedziemy na dół. Nie znalazłam Uga na trzecim piętrze. Nie wiem, gdzie on jest. Jak się dzisiaj spotkamy z Samantą, to ją podpytam, czy gdzieś jeszcze w Berlinie są sklepy firmowe Uga, tudzież Emu. Bo bardzo sobie chciałam kupić takie buty.
Ale zobacz, w dziale męskim jest dział z butami, może w dziale damskim mieli też jakiś dział z...
No. No właśnie na trzecim niby były buty, ale nigdzie nie. I tam na rozpisce marek nie było, a na stronie K D W jest U G, więc nie wiem, nie kumam tu czegoś. Idziemy do Lucka. Żadna torebka nie wzbudziła we mnie efektu wow. A jest taka torba z L V, taka klasyczna z monogramem. Agi ma taką torbę, nie wiem jak ona się nazywa, ten model, nie pamiętam. I zawsze się sobie chciałam kupić, ale kiedy ją przymierzyłam, to stwierdziłam, że nie pasuje do mnie w ogóle. Jakiś pan mi pomachał, on chyba myślał, że go nagrywam, a ja siebie. <laughs> Nie ten obiektyw, proszę pana. Eee, I fajnie, w sumie fajnie tak się przekonać, że coś, o czym długo myślimy, co spędza nam niekiedy sen z powiek, do nas po prostu nie pasuje. Muszę sobie upatrzyć jakiś inny obiekt. Myślałam o tym ludzku, ale muszę sobie coś innego, fajnego znaleźć, jakiś taki cel, na który będę sobie odkładać. To jest piękne! Ale nie wieje. Widzicie to, co jest tu za mną? To jest zamknięta ulica, przez którą musieliśmy zostawić auto. Idziemy na piechotę do Samanty, z którą się umówiliśmy, pod restauracją, którą poleciła mi Szusz, którą oczywiście pozdrawiam, aczkolwiek, żeby nie było za kolorowo, Samanta już do mnie napisała, że cała rezerwacja, cała restauracja jest objęta rezerwacją, więc jest zimno i nic się w tej kwestii nie zmieniło. Za mną jest Gucci.
I idziemy szukać jakiegoś innego miejsca, w którym będzie można coś zjeść. Nagrywasz?
No.
No.
Co jecie? Pokażcie, co macie na talerzach.
Show me your plate. Jesteśmy w bardzo fajnym miejscu, w restauracji, która nazywa się...
Let's go Sylt.
Dziękuję bardzo. Let's go Sylt.
Czyj to głos?
Czyj to głos? Jeżeli ktoś wie, czyj to głos, to kciuk do góry. I jemy. Ja mam tagliatelle z owocami morza, z sosem śmietanowym. Piotr ma coś z, z bykiem.
A ja z bykiem.
<laughs> Bycze jądra.
<laughs> Gotowane w sosie kurkowym.
A pani operator?
A pani operator ma też makaron.
Oj, oj, oj.
Ja.
Was man Bitte?
Film auf YouTube. Film auf YouTube, weißt du?
Ja? Von dir oder was?
Ja.
Zobaczcie, jaką mam śliczną operatorkę kamery.
Hello! Zapraszam do Berlina wszystkich, po kolei.
Myślałam, że powiesz, zapraszam na mój Instagram.
A, to też.
<laughs> To jest dość zabawna historia, bo z Samantą znamy się z Instagramu.
No, koleżanka z Insta.
Tam się poznałyśmy. Tak, to jest moja koleżanka z Insta. Pokażę wam kawałek tej fajnej restauracji. Wiem, że wolicie oglądać Samantę, ale... Ale miejsce jest godne pokazania, jest w takim fajnym morskim stylu i też tutaj jest taka kuchnia, mamy dużo owoców morza, rybek. Tak więc pałaszujemy. Sony Center o pierwszej w nocy wygląda tak. Wieża telewizyjna, na którą nie było dane nam wejść, bo w kolejce trzeba odstać trzy godziny. A w tym wysokim budynku jest hotel Radisson i na dole jest Primark, który wam pokazywaliśmy. Jest niedzielny poranek, zimno, szaro, wieje. Tragedia. Nasze plany spacerowe chyba musimy przełożyć na kolejny raz, kiedy będziemy w Berlinie. Dzisiaj na śniadanie Piotrek zaserwował panini z jajecznicą, panini z serem, drożdżówkę z makiem i kawę. I za to wszystko zapłaciliśmy cztery i pół euro. Pokażę wam, jakie fajne miejsce. To się nazywa Le- Leckerback Cafe, dobrze pamiętam? Tu jest napisane, jest Leckerback. Tutaj wczoraj byliśmy na tych koktajlach. Samantha, chciałam ci coś powiedzieć. Chciałam ci powiedzieć, że jednak jak to ująć, żebym nie wyszła na miękką faję. <laughs> Przyjechała z Polski, nie umie pić. Ale jednak po tych koktajlach boli mnie trochę dzisiaj główka. Idziemy gdzieś się przewietrzyć po śniadanku. Tyle ci chciałam, Samanto, powiedzieć, kochana, ale pamiętaj, że nie pozostanę ci dłużna i jak przyjedziesz do nas do Trójmiasta, to my też cię przyprawimy o ból głowy. Idziemy na mały spacerek i będziemy żegnać się z Berlinem, jednym z naszych ulubionych miast w Europie, może nawet na świecie. Pokażę wam, co mam tutaj ze sobą. O, już nie widać. E, Peter, zaczyna mega padać.
<laughs> To co żeśmy pozwiedzali. Wracamy do samochodu. No dobra, tak dużo rzeczy nie widzieliśmy, które zaplanowaliśmy zobaczyć, że mamy pretekst, żeby znowu za parę tygodni czy miesięcy przyjechać do Berlina. A lubimy tu wracać.
Śnieg.
Eee, to jest grad! No tak, przecież jest zima. Kurde, zapomniałam o tym. Ciśnięte. Idziemy szukać sklepu, który będzie otwarty, bo w niedzielę. Pamiętajcie o tym, jak się tu wybieracie, że większość sklepów, sklepów jest pozamykana. Kawiarnie, śniadaniownie, knajpki są pootwierane, ale już widzieliśmy jakieś tam Netto czy Lidle, wszystko pozamykane było. Aha. O, teraz widać pięknie panoramę za mną. Jest mi zimno i źle. I mam lekkiego kaca. Boże, ja tak strasznie nie umiem pić alkoholu. Nie?
No szlama.
Mam szlaman. A, śmiechy, chichy, słuchajcie, fajnie było w Berlinie. Troszeczkę nam zabrakło pogody, troszeczkę nam zabrakło przez to yy, czego? Spacerów, takiego włóczenia się po mieście. Większ-, więcej czasu spędziliśmy w samochodzie niż yy, na powietrzu i w jakichś różnych knajpkach.
No jasne, więcej czasu spędziłaś na zakupach.
Trochę czasu spędziliśmy na zakupach, ale ten czas uważam za udany. Poza tym, że nie kupiłam uksów, które chciałam kupić. A z fajnych rzeczy, które kupiłam, to zobaczycie w haulu zakupowym. Udało mi się w T K Maxie wczoraj kupić piękną kurtkę od Corsa i naprawdę jestem mega zadowolona. Piotrek też wczoraj w T K-u wyhaczył świetne ciuchy, ale chyba nie będę pokazywać w haulu jego rzeczy, bo to nie jest jego kanał, tylko mój. Nie?
Dokładnie.
<laughs> On tak nie lubi aż, wiecie, jak to faceci, rozmawiać o modzie, czy tam się chwalić, czy czegokolwiek pokazywać. Mam jakiś dzisiaj bad hair day generalnie. Jak widzicie, wkurzają mnie te krótkie włosy. No, jedziemy. Mówiłam wam, że vlog będzie nudny. Mówiłam! W każdym razie mm, trzymajcie kciuki, żeby droga nam minęła przyjemnie i w miarę krótko. My jechaliśmy w tę stronę sześć godzin, a z powrotem mam nadzieję, że będzie podobnie. Tak więc jedziemy. Widzimy się w Polsce. Widzimy się na YouTubie, a w późniejszym, w późniejszym czasie e, widzimy się w holu właśnie z Berlina, z D M-u, z D M-u, z Primarka, z T K-a. Gdzieś jeszcze coś kupiliśmy? Nie chyba. Nie. No dobra, to trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa!
It's on my side. Yes, it is.
Zbliżamy się do Polski.
Time is on my side. Yes, it is. Ale świetna droga. Woo!